Witam serdecznie. Stare dusze. Pod koniec pełnego życia przychodzi czas starości. Wiele z tego, co można powiedzieć o starej duszy, jest tym, co mówi się o starcu. Starsi ludzie zazwyczaj podróżowali do wielu miejsc i robili wiele rzeczy. Dzięki temu zakresowi doświadczeń są skarbnicą mądrości i inteligencji. Ale mimo swoich kompetencji zazwyczaj niewiele osiągają. Ze względu na wiek ciała często pojawia się wokół nich zmęczenie, które pozwala uniknąć dużego wysiłku. Są spokojniejsze od młodszych, prowadzą bardziej zrelaksowany tryb życia i są bardziej stonowane w wyrazie. Znacznie zmiękły w porównaniu z młodością. Energia i entuzjazm młodzieży w większości zniknęły. Podobnie jest ze starymi duszami. Poprzez podświadomość mają dostęp do bogactwa doświadczeń. Często stają się nauczycielami, aby przekazać tę wiedzę i mądrość, ale ograniczonej liczbie uczniów nie ma ochoty ani wysiłku, aby wyładować swoje zrozumienie na cały świat. W rzeczywistości na późniejszych poziomach niektóre stare dusze mogą być tak zmęczone światem, że chcą się położyć i umrzeć. Jak człowiek w ostatniej dekadzie życia, stara dusza kończy, że tak powiem, lub przechodzi na emeryturę, przygotowując się do śmierci, porządkując swoje właściwości i wiążąc luźne końce. Jeśli chodzi o teorię reinkarnacji, stara dusza toruje drogę do ostatecznego zerwania z planem fizycznym. Nie różni się zbytnio od duszy niemowlęcia, ale z różnych powodów rzadko zdarza się, aby stara dusza wnosiła wielki wkład w społeczeństwo lub kulturę. Powodem tego jest to, że w dużej mierze opuścili świat. Po prostu nie wydaje się, że warto poświęcać mnóstwo energii na rzeczy, które nie trwają długo. Rzeczy materialne i tak się pogarszają, więc po co w to inwestować? Innym problemem jest to, że ich postrzeganie jest tak zaawansowane, że geniusz ich wkładu nie zostanie doceniony przez większość establishmentu.
Stare dusze wiedzą i nawet nie próbują ich zobaczyć. Młodsze dusze, które w dużej mierze kontrolują bieg społeczeństwa, nie mogą zrozumieć starych dusz i uważają je i ich pojęcia za ekscentryczne. Stare dusze są postrzegane jako odległe lub zwariowane, jeśli dają się poznać. Młodsze dusze są często zbyt zajęte, aby przestać i naprawdę słuchać mądrości starych dusz. Z tych powodów stare dusze rzadko są wpływowymi ludźmi kultury. Podobnie jak w przypadku wielu młodych i starych, sytuacja jest taka, że młodzi robią swoje i nie mają czasu na słuchanie starych. Więc starsi nawet nie próbują się komunikować. Stare dusze często mają trudności z poczuciem własnej wartości, ponieważ ich postrzeganie i wartości nie są podzielane przez resztę społeczeństwa. Stara dusza często jest samotnikiem. W życiu towarzyskim stare dusze często są samotne. Idą własną drogą, mało dbając o normy społeczne. Jest to gatunek rzadki, stanowiący około jedenaście procent populacji. Na marginesie społeczeństwa przestrzegają reguł swojej kultury tylko wtedy, gdy jest to konieczne, aby przetrwać bez sprawiania kłopotów. Mają bardzo małe przywiązanie do nieformalnych spotkań, takich jak współpracownicy i sąsiedzi. Nawet jego poczucie związku z krewnymi nie jest zbyt silne. Na ogół unikają silnych powiązań z innymi ludźmi. Kiedy się angażują, dzieje się tak, ponieważ istnieje silna duchowa więź. Rozumie przez to, że istnieje albo więź karmiczna, powiązanie z poprzedniego życia, albo coś, co Michael nazywa umową, kontraktem zawartym między życiami w celu prowadzenia związku. Konkretnym przypadkiem wspomnianym przez Michaela jest to, że stare dusze starają się zjednoczyć z innymi fragmentami ich bytu. Kiedy stare dusze szukają towarzystwa, często robią to w grupach metafizycznych, na lekcjach astrologii i tarota, przedsięwzięciach parapsychicznych i tak dalej. Tutaj będą bardziej skłonni spotkać tych, z którymi mają duchowe powiązania. Wyszukują nielicznych takich jak oni i tworzą sieci ludzi o podobnych zainteresowaniach. Nie jest to zwyczajne w celu rozwoju biznesu, jak młode dusze, lub pocieszenia psychicznego, jak dusze dojrzałe, ale tylko w celu dzielenia się byciem z innymi starymi duszami. Kiedy stare dusze wyprawiają imprezy, zwykle po prostu siedzą i rozmawiają.
W sytuacjach romantycznych nie muszą nigdzie chodzić, na przykład oglądać film, ani robić niczego, na przykład grać w gry, aby rozwinąć intymność społeczną. Jeśli podstawa intymności psychologicznej nie jest od razu widoczna dla starej duszy, nie będzie miała problemów z jej rozwinięciem. Starym duszom trudno jest nawiązać więź z ludźmi, z którymi nie były razem w wielu poprzednich wcieleniach. Stare dusze są indywidualistami, wierzą, że ludzie powinni zasadniczo robić to, co chcą robić, o ile nie krzywdzą nikogo innego. Motto starej duszy brzmi: rób, co chcesz, a ja zrobię to, czego ja chcę. Rzadko prowadzą kampanię o cokolwiek. Nie chcą zmieniać świata, po prostu pozwalają, żeby tak było. Można powiedzieć, że mają ostateczną postawę, niech tak będzie, niech natura potoczy się i nie ingeruje w system. Żyj i pozwól żyć innym to kolejne właściwe motto dla starej duszy. Rzadko organizują się w kluby społeczne, które mają hierarchiczną strukturę liderów i zwolenników, lub dołączają do organizacji, które promują jakąś sprawę. Tworzą raczej nieformalne sieci przyjaciół i współpracowników, którzy mają wspólne zainteresowania. Stare dusze działają w innym wymiarze osobowości niż w poprzednim wieku. El Nino, wieki młodych dusz są w aspektach negatywnych procesów. Dojrzały wiek duszy jest aspektem procesu neutralnego. Stare dusze są w jednym aspekcie procesu pozytywnej syntezy. To stawia je w klasie własnej, ponieważ dusze transcendentalne i nieskończone, także w aspektach procesów pozytywnych, rzadko manifestują się na planie fizycznym, według Michała wyjaśnione w następnej sekcji. I rzeczywiście, stara dusza prawdopodobnie odczuje swoją różnicę. Możesz nawet pomyśleć, że może nie należy do tej planety. Stare dusze stanowią od dziesięciu do piętnastu procent populacji. Jako jeden z aspektów procesu syntezy, stara dusza zawiera w swojej osobowości niektóre z cech syntezy. Podobnie jak osoba z celem akceptacji, dojrzała dusza jest bardzo tolerancyjna wobec różnic innych i stara się ich zjednoczyć. Podobnie jak osoba w trybie power, są pewni swoich umiejętności.
Jak osoba w roli samolubstwa, są hedonistyczni w swoim pragnieniu robienia tego, czego chcą. Podobnie jak mędrcy, wyrażają mądrość innym. Jako idealiści dostrzegają jedność i piękno świata. Podobnie jak ludzie w centrum pojęciowym, reagują na sytuację, włączając je do swojego schematu filozoficznego. Stara dusza jest w trakcie uwalniania się z uwikłania w zwykłe sprawy życia. Nie ma silnego poczucia zjednoczenia ani pokrewieństwa ze światem takim, jakim jest, posiadanym przez młodsze dusze. Chce oczyścić się z materialistycznych powiązań. Jego główną motywacją staje się poszukiwanie określonego zadania życiowego, a może duchowego udoskonalenia. Podobnie jak dusza dziecka, stara dusza rzadko podejmuje karierę jako taką. Oznacza to, że możesz mieć zawód długoterminowy, ale nie jest to twoje główne zainteresowanie w życiu. Bardzo często podejmujesz pracę, która nie jest trudna, aby była zbyt trudna dla starej duszy. To pozostawia ci wystarczającą ilość darmowej energii, aby realizować swoje prawdziwe cele, takie jak rozwiązywanie karmicznych splotów oraz dążenie do prawdy i mądrości. Stare dusze mają bardzo niewiele problemów psychologicznych, z którymi muszą sobie radzić. Przypuszczalnie zostały one przepracowane w poprzednich wcieleniach. Ich dostęp do najgłębszej podświadomości doświadczenia sprawia, że bardzo niewiele rzeczy nie rozumieją, co się dzieje, zarówno w świecie, jak i w ich wnętrzu. Ale stare dusze mają poważny problem, a mianowicie to, że podlegają depresji psychicznej. Do pewnego stopnia mogą to być wszystkie epoki duszy, ale szczególnie dusza stara. Powodem tego jest to, że dla nich życie wydaje się ciężkie i nudne, życie jest udręką. Postrzegają, że wszystko jest grą, sztuczną sytuacją i nie chcą już grać w tę grę. Czują, że wszystko widzieli, więc nie ma już po co żyć. Materialne czynności młodych dusz wydają się im zupełnie bezużyteczne, więc czym się interesować? Nawet emocje dojrzałej duszy dotyczące nowo odkrytej prawdy wydają się staromodne dla starych dusz.
Ta nuda może poważnie ograniczyć szczęście i dobrobyt starej duszy i być źródłem nieporozumień dla młodszych dusz, które cieszą się życiem. Bez względu na to, czy świadomie rozumie to w kategoriach reinkarnacji, czy nie, stara dusza po prostu chce ukończyć plan fizyczny i przejść do nowych, lepszych rzeczy na wyższych planach. Ale starsze dusze w pewnym momencie swojego życia dochodzą do zrozumienia reinkarnacji, nawet w krajach, w których nie naucza się jej jako dogmatu. Możliwe jest, aby osoba w każdym wieku i na każdym poziomie doceniła tę metafizyczną zasadę, ale dla starszych dusz wydaje się to intuicyjnie oczywiste. Jest to jedna z percepcji, która jest nieodłączna z powodu głębokiego kontaktu z podświadomością obecną w starej duszy. Łatwo jest być w pobliżu starej duszy. Ze starymi duszami inni ludzie zazwyczaj łatwo się dogadują. Na ogół są miłymi współpracownikami, ponieważ wiedzą, jak być miłym. Najgorsze, co można powiedzieć o starych duszach, to to, że często są oderwane i odległe, a może nawet oderwane. Młodsze dusze tego nie rozumieją, chociaż mogą podziwiać fakt, że stara dusza może pozostać tak zimna w sytuacjach, w których młodsze dusze uznają to za irytujące. Niewiele w starej duszy może urazić młodą duszę, chociaż jest wiele rzeczy, które mogą być przez nią błędnie zinterpretowane. Niektórym może się wydawać, że stare dusze nie dbają o to. Bardziej trafne jest stwierdzenie, że są odłączone. Nie inwestują w to, co dzieje się wokół nich i nie mają wysokich oczekiwań co do konkretnego wyniku. Co będzie, to będzie, więc po co walczyć z rzeczywistością? Stare dusze z natury postrzegają szerszy obraz. Widzą świat mijający dzień po dniu, rok po roku, tysiąclecia po tysiącleciu, z tymi samymi podstawowymi historiami opowiadanymi w kółko z niewielkimi zmianami. Stare dusze znają wielką lekcję pełnego cyklu dojrzewania, ponieważ przyjmują wszystko i wszystko bez osądu i bez uprzedzeń. Tego, czego nie mogą znieść, stare dusze po prostu unikają. Rzadko próbują coś zmienić. Stare dusze mają tendencję do podążania drogą o największej wydajności. Wydają się ślizgać bez wysiłku przez życie. Idą z prądem i podążają ścieżką najmniejszego oporu.
Młodsze dusze uważają to za zwykłe lenistwo, brak motywacji i siły woli. Ta cecha ma swoje zalety i wady. Dobrą rzeczą jest to, że są pełne wdzięku i eleganckie, jeśli chodzi o kontakty z innymi ludźmi. Minusem jest to, że mogą nie mieć inicjatywy, aby zrobić to, co można zrobić. Często wpadają na świetne i innowacyjne pomysły dzięki zaawansowanym i skutecznym wglądom, ale brakuje im energii, by je zrealizować. Powyższe komentarze nie mają być używane przez stare dusze jako wymówki dla lenistwa i obojętności. Kiedy stara dusza zda sobie sprawę z przyczyny swojego stanu, może podjąć kroki w celu złagodzenia lub mądrego prowadzenia. Nie musisz dążyć do celów młodszych dusz ani dzielić się ich systemami wartości, ale możesz zająć należne ci miejsce jako ceniony członek społeczeństwa, jeśli chcesz. Podobnie jak w przypadku osób starszych, tylko dlatego, że stara dusza jest na emeryturze, nie oznacza, że jest bezwartościowa i nie ma mocy. W rzeczywistości stara dusza może wnieść znaczną mądrość i kompetencje do wykonania sensownego zadania w życiu. Stare dusze są z natury etyczne. Ze względu na swoje zaawansowane wglądy stare dusze są z natury etyczne w zachowaniu, uczuciach i myślach. Nie muszą być dobrze uczeni przez rodziców czy społeczeństwo. Oczywiście jest pewna socjalizacja, jeśli chodzi o dzieci, ale programowanie przyzwoitości, uczciwości i uczciwości jest wrodzone. To tak, jakby byli dorośli, nawet jeśli chodzi o dzieci. Zawsze czują, że są starsze niż ich wiek metrykalny. Są sumienni i odpowiedzialni. Zazwyczaj nie są zazdrośni, zazdrośni, zaborczy ani agresywni, żadna z wielu rzeczy, które wiążą się z przywiązaniem do innych ludzi. Kiedy stare dusze mają do czynienia z tymi etycznymi pytaniami, dzieje się to z ich subtelnymi aspektami. Są delikatni wobec niedociągnięć innych. Nie ma tu wrogich percepcji często obecnych w młodszych duszach. Rzadko postrzegają działania jako naprawdę złe. Uważają raczej rzeczy, które powodują cierpienie, za głupie i prymitywne i starają się uleczyć przyczynę problemu, dostarczając dojrzałej wiedzy i zrozumienia. Stare dusze starają się zachować neutralność w czasie wojny. To część twojego dystansu.
Są pewne narody wymienione przez Michaela jako zamieszkane głównie przez stare dusze, takie jak Szwajcaria, Holandia i Islandia, które cenią swoją niezależność i neutralność w sprawach politycznych. Szwajcaria gości młode narody dusz na rozmowach pokojowych w Genewie, ale nie angażuje się w ich młode dusze. Jeśli stare dusze nie dbają o politykę, są pacyfistami. Bardzo często są bardziej apolityczni, w ogóle się w to nie pakują. Stare dusze widzą kosmiczną panoramę. Stare dusze mają uniwersalną perspektywę. Nie angażują się zbytnio w problemy rodzinne, takie jak dusze dzieci. Kwestie plemienne, takie jak dusze młodości. Kwestie narodowe, takie jak młode dusze. Globalne tematy, takie jak dojrzałe dusze. Stare dusze widzą kosmiczną panoramę. Stare dusze widzą siebie i innych jako część większego systemu. Inne postrzeganie procesu syntezy. Skupia się na działaniu tego systemu. Widzą, jak wszystkie części systemu są ze sobą powiązane, a nie gubią się w nieistotnych szczegółach. W ich oczach widać głębię mądrości starych dusz. Mają bezpośrednie i przenikliwe spojrzenie, widzą na wylot, zdając się wiedzieć. Głębokie kwestie są twoją troską, a nie trywialne. W swojej skuteczności chcą przejść od razu do sedna sprawy i pominąć wszelkie powierzchowności. Stare dusze są zwyczajne i obojętne na wszystko. Nic nie jest dla nich wielkim problemem. Prawie nigdy nie są skandaliczne ani dziwaczne. Rzadko dbają o wygląd zewnętrzny, wizerunek zewnętrzny czy formalne ozdoby. W skrajnych przypadkach może nawet wyglądać niedbale w ubraniu lub środowisku. Rzadko przejmują się nadmiernie tym, co myślą inni. Stare dusze kontynuują swoją edukację z taką samą nieformalną postawą, jak wszystko inne w życiu. Ceny mają dla nich bardzo małą wartość. Samo uczenie się nie jest tak ważne, chyba że promuje określone zadanie życiowe.
Stare dusze mają tendencję do ograniczania czynności materialnych, które zabierają dużo czasu i energii młodszym duszom, i skupiają swoją niewielką ilość energii na duchowej integralności. Przez to rozumie się potrzebę poznania prawdy i przyczyny rzeczy. Stare dusze rzadko uczestniczą w zorganizowanej religii. W poszukiwaniu zrozumienia często pociągają ich raczej metafizyka, mistycyzm, filozofia i okultyzm. Trudno jest im zsyntezować swoją fizyczność z duchową istotą. Często szukają medycyny niekonwencjonalnej i holistycznej, zamiast iść do placówki medycznej. Stare dusze nie należą do głównego nurtu. Pod pewnymi względami można powiedzieć, że stare dusze są w najtrudniejszym wieku. Przede wszystkim nie dostosowują się do kultury, dlatego często są uważani za obcych. Są zdecydowanie poza głównym nurtem społeczeństwa i nie przejmują się zbytnio swoimi formalnymi instytucjami. Po drugie, często są zbyt zmęczeni światem, aby robić to, co należy zrobić, aby rozwiązać swoje własne problemy, a tym bardziej problemy kogokolwiek innego. Ponieważ mają tendencję do podążania ścieżką najmniejszego oporu. O ile nie poczują, jak popychają ich wewnętrzne i zewnętrzne siły, nigdzie nie idą ani nie robią nic. Bez względu na to, jak bardzo mogą tego potrzebować do budowania charakteru, będą tolerować tylko pewną ilość stresu w danej sytuacji. Więc popadają w depresję, po prostu wyrzucają wszystko i idą dalej. Po trzecie, w starych duszach jest pewna arogancja, ponieważ często czują, że nie mogą uczyć się od nowych dusz. Zdają sobie sprawę ze swojej dojrzałości, choćby podświadomie, i uważają młodsze dusze za głupców. To nie jest rozsądne. Zawsze można się wiele nauczyć, nawet od samych młodych ludzi. Po czwarte, dla starych dusz niewiele zostało do przeżycia w życiu. Czują, że zrobili to wszystko, więc po co zawracać sobie głowę robieniem czegokolwiek innego? Nie ma nic nowego pod słońcem, to kolejne dobre motto dla starej duszy. Nawet seks nie jest zbyt doceniany przez starą duszę. Zwykle jest w tym biegły, ale jego brak zainteresowania i pasji może być niepokojący dla młodych dusz, które nadal bardzo cenią seks. Stare dusze są jednak często hedonistyczne i zmysłowe i mogą mieć sprośne poczucie humoru.
Stare dusze są często androgeniczne, mają zrównoważone cechy męskie i żeńskie, a od czasu do czasu biseksualność jest częścią ich stylu życia. Identyfikacja płci jest często słaba w tym wieku z powodu kontaktu ze wspólną nieświadomą psychiką, która obejmuje zarówno cechy męskie, jak i żeńskie. To, czego stara dusza szuka w związkach miłosnych, to bratnia dusza, ktoś, z kim można się utożsamiać na poziomie duszy. Może to być inna osoba, z którą spędziłeś wiele żyć, lub inna dusza w twojej własnej istocie. Popęd tego jest tak silny, że można to określić jako przymus. Jak stara osoba, stara dusza jest w trakcie wycofywania się z planu fizycznego. Nie chcesz inwestować w coś, co uważasz za ulotne i przemijające. Motywacją jest teraz duchowa czystość. Większość manat, które zostały ustanowione dla ukończenia starej duszy, dotyczy raczej bycia niż działania, jak dusza młoda, lub odczuwania, jak dusza dojrzała. Stara dusza po prostu jest. Po prostu doświadczasz życia, które przechodzi przez twoją świadomość. Jest to w pewnym sensie podobne do duszy dziecka, ponieważ często prowadzi proste życie. Nie chcesz komplikować tego intensywnymi plątaniną relacji i poważnymi wyzwaniami. W sensie reinkarnacyjnym stare dusze płacą swoją ostatnią karmę i nie chcą ponosić jej więcej, więc zachowują się bezpiecznie, pozostając z dala od ciężkiego dramatu, który bawi młode dusze. Przez Philip Whitmire. Dziękuję za wysłuchanie.